O, ten będzie dobry. Dano mi, że tak powiem, powygrywać, to teraz trzeba mi trochę spierdolić, nie? Tak naprawdę. Uuu. Nie mam pojęcia, jak na to grać. Nie mam pojęcia, jak na to grać. Czat, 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 czat. Liczę na wasze wsparcie. Liczę na wasze wsparcie ABCD. Ja sobie piknąłem for fun Anglię, bo chciałem sobie zobaczyć. Stary, o Boże, jeszcze ta mapa. Oh my god, man.
Zanim zaczniemy, będzie mi miło, jak zostawisz lajka i suba, już nie przeszkadza, miłego oglądania.
Czatuchy, tu potrzebuję bardzo dużej pomocy, nie? Tak naprawdę, ogromnej, bo nie wiem totalnie. Oni kampią w bazie i się rozbudowują, czyli szybki aggression mówisz? Jedna owca. Jezus, oni będą kampić w bazie i się rozbudowywać. To agresja od startu to co znaczy? Dużo longbowmenów, koszary, włócznicy, co to znaczy agresja Anglią od startu? Bo ja na Anglii to wiesz, o co chodzi? Na Anglii to ja mam może z 10 gier zagranych. Tak totalnie. Ja się tak nie znam, nie? Czy longbowmeni tutaj wystarczą, czy kusznicy bardziej transition? Na Anglią to ciężko agresja, ale łuki włócznie. Dobra, czyli to jest ABCD są Heavy Cavalry Nation, czyli idę włóczników masowo, tak? Zobaczymy, nie? Zobaczymy. Czyli szybkie koszary, tak? A może tu się za... Kurde, ale gdzie ja tu koszary rozbuduję, jak to pustka jest? Kompletna, stary, na tej mapie. Przecież. Nie mogłem 5 złapać, niestety. O Boże, ale mnie zamotało przez chwilę. Ale mnie przez chwilę aż zamotało, zamuliło mnie. W sensie na takiej zasadzie, że... Myślałem, a jest jedna owca się uchowała. A widzisz, jak to warto sprawdzać? Tragedia. Ty, a czy ten mój... Właśnie, mam pytanie, czy to strzela sala rady? Czy ona strzela? Bo autentycznie nie wiem, nie? Jak dotąd bilans? No na razie powygrywałem coś, ale sądzę, że Abisydów przegram.
To nawet... A to jego tu nie ma!
Asterende.
Nie, no czekaj, to jest ta mapa. Sala rady w złym miejscu. Wiesz, gdzie ona powinna być? Tutaj. Żeby tu wybudowywać koszary i to wszystko. Abasydzi będą kampić. No to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ty, panowie, czy ja tu będę potrzebował kawalerii na tej Anglii? Tak z czystej ciekawości. Czy sądzicie, że posiadanie kawalerii będzie dobrym pomysłem, czy tragicznym? Raczej na Anglii. Chyba tragicznym. Chyba bardziej longbowmeni, kusznicy i włócznicy, nie? Coś takiego builda czuję. Taki jakiś buildzik dziwny czuję w ten sposób. Ty, bracia, bo ja bym was prosił o złoto, o... Kurde, nie przeskautowałem, widzisz. Witam ponownie, też cię witam. 50 drewna potrzeba na tego pana. Dobra, tu się upgrade'y zrobią. Teraz taczka, najważniejszy upgrade, to chyba drewna mi braknie na taczkę. Nawet nie. Staram się pozgarniać tego jak najwięcej, ale nie wiem, czy mi się uda, imo.
Plan for Strelboren Asterende.
Jedzenia mam fajnie, mi brakuje bardziej drewna.
Strela on Sterende.
Tak zauważyłem. Widzisz, ja nie pompuję villagerów, bo jestem no głupi.
Yeah, Hera Gongath on way.
Głupi jestem, po prostu.
Strelboren yard. Strelboren, Strelboren, Strelboren. Abuga Strelboren. On Stia Strelboren. Yeah, Fully ende Hesson.
Ile tu jest tego? Da się to sprawdzić, ile to ma?
Flamboga Aron. Strelboren, Abuga Strelida hit.
Yeah, on Styria, Strelboran.
Yes, sir. West Duhala. And your worker, Rende new.
Strelboran, Cite, Strelboran, Ferret.
Nie mogę tutaj muru wybudować?
Strelboran, Heragongath on way.
Nie. Dopiero teraz mogłem. Lol.
Here upper. Yes. Cheerless here. Each you say yes.
Chcę upgrade dla nich, wiesz? Idę do trzeciej ery, postaram się do trzeciej ery dojść. Nie wiem, czy robię błąd, prawdopodobnie tak, bo pozwalam na dużo. Ale no, trzeba się zastanowić, co z tego wyjdzie.
Strelboran, Styria, Strelboran.
What house? Each with a
Idę do trzeciej ery i szybki klasztor musi być. Musi być szybki klasztor.
Yarway Iawaller.
Ile brakuje do trójeczki? Biała wieża. Uuu. Biała wieża to by się przydała tutaj gdzieś. Albo tu. Dobra. Na chwilę ich odetnę z jedzenia. Nie zauważyłem. Jestem idiotą. Dobra, już się pożegnał chyba z panami. Dużo kawalerii ma, dobra. Dobrze, że rozpocząłem tę budowlę. Może być. Ale mur.
Every charm and build and that Rita new. What needeth be undone? See the Hestes, Irende Hester. Hitlock has God. This Shula do they may.
Mhm.
Hearken a dollar.
Wiedziałem.
Better than Yara!
Highwaymen,
This shoe every char where have it stead is bayonet.
Fart. Panowie, to się nazywa istny, czysty fart. Nie pompuję villagerów, jestem w plery.
Yare to Don CC to work.
Nie mam koszar. Przepraszam, nie koszar, tylko nie mam klasztoru, bo jestem debilem. Mogłem sobie zebrać te rzeczy z mapy tutaj. To jest free gold. Ale poświęcę na budowę klasztoru. Poświęcę się. Może to jest debilne.
Harken thaler.
Połowa z tych dywizji to wybuduję i wybuduję jeszcze jedne koszary. I jeszcze jedną strzelnicę.
If he'll have that he building or not.
Czyli mam dwa praktycznie relikty za darmo. Więc chyba, że on tu wjedzie zaraz jak dzik. Co nie, to też jest możliwe.
God swinker.
Dobrze, potrzeba drewna, mam na masę.
Ich yea, so they hatten.
Kuźnia. Oj, upgrade'iki za późno.
What need a
Potrzebuję złotka.
Every job.
Będzie goldzik. Szczęście sprzyja lepszym. Oj, ja tu wydaje mi się, że w tym akurat
See to has host it down.
pojedynku to jestem trochę gorszy, wiesz?
See to fair and newton every chan. This Shula do they then? Build any that Rita new. Ich do that new. Ich build that I think they listen.
A, no właśnie, upgrade'ów nie ma. 250 zł potrzebuję. Idealnie. Wzięli mi to? Chyba wziął, nie? To nie mógł tego zostawić. Chłop już jest w wieży zamków. Ładnie. Przeczekał mnie po prostu.
Foliende Hestes.
What wilt thou?
God swinker at me, mate.
What needed work?
I'll do that now.
Over there, on me way. You go hard better. Intende. Periende.
XD. Okej, będę miał 3 relikty praktycznie za darmo.
See they to work. Yeah, tit to end it.
3 relikty będzie za free. To w sumie chyba spoko. Tak bym powiedział.
Every turn and tender.
Potrzebuję 2400 do jedzenia.
Hestes
Za dużo mam w jedzenie.
Arcaneth all ich do that new.
Wiedziałem. W sensie za dużo mam w to.
Every charn and tender.
Widzisz, ja zamiast robić farmy na Anglii, to ta gra by była już skończona pół godziny temu, nie?
Ich have that building anon.
Stary, ja ci przysięgam na wszystko. Że jeżeli ja bym robił farmy na Anglii, to już by była gra game over, to już by był koniec, nie?
See to worker.
I teraz będzie już... No jeżeli on mnie nie zraszuje, to jest koniec. W sensie powinienem być super strong. Boże, ile wieże dają widoczności, to jest też piękne.
Intende.
Arita, what needeth work? And Sealy e build.
Staramy się iść w erę imperiów teraz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Fuse tulkes.
Mam nadzieję, że coś fajnego. Wątpię, że... Mam trzy mam te, nie?
Boon to hear.
Trzy mam...
Hestes and sweet
I teraz albo się zrekrutuję, albo zginę. Dobra, włócznicy tutaj oddali. Okej, może być.
No never down. Letteth intendeth foliende hestes.
What wilt thou?
Yare to done some worker. Ich have that e building anon.
Toonfolk already ready. You can build that for that. Good sweeter be made.
Będzie chciał mnie obkrążyć na 100%.
What needeth beyond Seith stereth uta every chan, holdeth at onsa.
Hestes cometh. See they to all state the shula do they make. Yare to done some work. Frecus hariende hestes nu. Frecus glidande ne hurtus no never down. See they to work, see to stay. We haven't stayed beyond that. Arita, what needed work? See they to fellow every chance. He could build that for nine. Hey, every chance. He can do that now. Then they that written.
See to worker.
See they to work. Ich am on my way. Intende onti fotas. See they yeah, so they heaven. He can have that belt. What needeth be undone? All state. Hestes cometh sewer.
Muszę robić wszystko na awans, a później mass werbunek. Co nie?
Building done. It looketh good.
We are getting Hestes.
Hearken at dollar.
Hearken at all. Every chan.
What needeth they undone?
Intended. See to Ferranuta, every chan. Toonfolk, Arnie, we are ferret.
O, chyba o nich zapomniał, o tych Beduinach.
Safe to Hestes.
See they to worker. Yare to done some worker.
Chcę technologię już. Muszę to ulepszyć jak najszybciej.
What needeth be undone?
Arita, what needeth worker? Ikill build that for thee.
No, straci tą armię.
Rende thine Hestes. Off yard to Hestes. See to Hestes. What needeth be off yard to Hestes, toon folk? Build ende that free to new.
Trochę mnie spowolnił, ale mi się wydaje, że to jest do wygrania.
Hearken Allah, Hestes are coming. Villains, we are waiting for. Villains, Ikill for the end Hestes. We are waiting for the Hestes villains. Villains, ready and await. Villains, ready and awaiting. Ikill and gain on they reaper railing through. Your will is.
Villains, yeah, yield the yet and be Hestes.
Intending.
Yeah.
Hearken you all, we have an ende. Let
Ty, ja... Poczekajcie, zrobię pauzę. Bo się muszę zastanowić. Czy powinienem jechać tędy z bombardami, całą armię tutaj wprowadzić i jechać tędy? Mi się wydaje, że chyba tędy z bombardami. Takie mam jakieś wrażenie.
You ready? And rest up for the shrew. Ready to go.
Zaraz będą upgrade'y, spokojnie, panowie.
Harkanala, Hester's aren't coming.
Arkenawala. We have a test.
Ready to go.
Arkenawala. Yeah,
Intending.
What need an bolt?
Be war
Arkenawala. We have a test.
Be ready for the next work. Steering to ahead. We have a Hestes. Working at Mina, intending.
Ja mu po prostu nie będę bawił się w święte miejsce, ja mu po prostu przechwycę tego. Ja mu po prostu przechwycę bazę, wjadę mu do bazy po prostu.
Yeah, you ready for Hestes? He forward that this is he built it, and he built it well.
We have a Hestes, our mate. Building to put up. Ready to go.
3 bombardy chyba wystarczą, co? Tak mi się wydaje.
Peace anew,
Coś czuję, że mam za mało ludzi, ale no, nie da się mieć więcej. Znaczy da się, ale ja jestem debilem. I mnie kusi, żeby już zaatakować.
Yeah, you ready for Hestes? If you'll get this building, he build it for them.
Ich am fine with that.
Ready to go. I can't fine with that.
Zobaczymy, coś jeszcze mija, panowie.
Spearman, it will do hit and non-reader.
Rozbili mnie armaty. Połowy armii tu nie mam. To jest mój błąd.
Doing
<clears throat>
What needest thou?
Intended. Estes are coming.
Chodzisz w ekonomię ich, Jezus Maria. Okej. Wow! To było fartowne strasznie. Strasznie to było fartowne. Ale mi się udało. Kurde. Anglia jest spoko, ale... Anglia jest spoko, ale strasznie mi się nie podoba to. Tu był błąd duży. Tu był błąd ogromny, że ja skupiłem się na spamie zamiast na upgrade'owaniu kuszników. To by był ulepsza kuszników do elitarnych kuszników i tych łuczników i to by był koniec gry, jakbym to ulepszył, stary. Tak czy inaczej dobrze, że wybrałem... Tak czy inaczej dobrze, że wybrałem taką krótką drogę ataku i postawiłem tutaj ten landmark, bo on się bał zaatakować, tylko że on mi tutaj wjechał od pleców, ja się tego totalnie nie spodziewałem, nie? I gdyby te bombardy 4 wcześniejsze nie zginęły, to no byłby koniec. Już o wiele wcześniej. O Boże! Guys, it's happening! Oh my god, we are golden players. Guys, we are golden players. Wbiliśmy się do golda, no way! No way, panowie, to jest moment warty odnotowania. Wbiliśmy się do złota. Patrz, jak mi tutaj produkcja village, całkowita liczba jednostek, liczba mieszkańców, patrz, jak słabo. Chłopie, on chyba na 2 TC-ki grał, czy nie? Tu jest jeden town center. Ja nie wiem, czy on na 2 TC-ki nie grał nawet, ale tu stare farmy, zobacz, jak on szybko zrobił ładnie. Pyk, pyk, pyk. Uff, panowie, aż muszę to zobaczyć. Złota obramówka, nie? Złota obramówka, jestem goldziarzem, można powiedzieć. No way. Awans do golda, niemożliwe. Kurwa, stary, udało mi się awansować do golda, nie? Hejterzy mnie chcieli zatrzymać.